Siemano YouTube, cześć, witam serdecznie, kontrowersyjny Marek. Słuchajcie, na sam początek to nie są porady inwestycyjne, to co ja tutaj mówię, to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie, więc jeżeli chcesz porad, idź gdzie indziej. Ja tutaj dzielę się tylko swoimi własnymi przemyśleniami, więc tak, zaczynamy. Jesteśmy w strefie, o której mówiłem, ale zaczniemy sobie od czegoś innego, dlatego że myśmy dwudziestego pierwszego wstawili na grupkę taki wykres i zobaczcie, co tutaj się wydarzyło po, po Scamtexie i co teraz jest w przypadku C Z, bo już jesteśmy gdzieś tutaj w tych okolicach, nie? Także troszeczkę podbijamy, podbijamy, no i może być ciekawiej. To myślę, żeby zdziwiło wszystkich na rynku i mogłoby być naprawdę grubo, aczkolwiek nie wydaje mi się, niemniej ten scenariusz jest fajny, rozkminiamy dużo ciekawych scenariuszy, tak samo jak tutaj, o tym sobie przegadamy dzisiaj. Tutaj też kilka fajnych pozycji rozegranych, pozabezpieczanych już, jeżeli chodzi o zyski, pokaszowanych nawet bym powiedział, więc kogo nie ma na grupie, wbijajcie, link poniżej standardowo. A teraz przechodzimy już do rynku. Słuchajcie, no i teraz tak, co to dalej z tym śmietnikiem? Zobaczcie, jak włączymy sobie wykresy, to powiem Wam szczerze, że takie fifty fifty i to fifty fifty tylko i wyłącznie z uwagi, moi drodzy, na dynamikę tego ruchu. Bo z jednej strony powiem Wam, co moim zdaniem, co moim zdaniem przemawia za longami, a co moim zdaniem przemawia za shortami. I teraz za longami przemawia mi to, że jest dynamika tego ruchu i po prostu tak zwane FOMO. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to to, co wydarzyło się na altach. Już Wam pokazuję. I to weźmiemy sobie z H cztery, akurat Rio pod to nie podlega, ale zobaczcie tutaj. Pym. Na Pyrze wycinka, na Linku wycinka, na Injectivie wycinka, na GameSwifcie się nic nie wydarzyło, na Fecie wycinka, na Arbitrum wycinka. I takie wycinki bardzo często świadczą o tym, tak jak mieliśmy na przykład, o, zobaczcie chociażby tutaj, cyk, czy chociażby tutaj, pyk, że te coiny mogą chcieć iść do góry. Więc to jest dla mnie też informacja, którą trzeba wziąć pod uwagę. Natomiast co do samego śmietnika, to co jest niezwykle dla mnie ciekawe i zastanawiające, to jest to, ile trzeba jeszcze ubrać ludzi, żeby ich spuścić w końcu w kibel. Bo zobaczcie tak, z jednej strony, teraz mówię o tym, co przemawia za shortami. Z jednej strony nabita H cztery na R S I, w, w fajnym miejscu histogram na M A C D. Jesteśmy w miejscu, gdzie jest mój poziom i jesteśmy w mojej strefie. Okay? Kolejna informacja dla mnie to jak wziąłem sobie kreseczkę, narysowałem po tych dwóch szczytach, które były tutaj, to trzeci szczyt wypada idealnie tutaj. I tutaj też jest mój poziom. Więc czego mógłbym się spodziewać? Mógłbym spodziewać się podejścia jeszcze wyżej, pod niecałe czterdzieści trzy tysiące i rozpoczęcie korekty. D jeden Z D jeden nie ukrywam, że już mamy dywergencje spadkowe, natomiast jeszcze trochę miejsca do tego, żeby podejść do góry jest i nikt mi nie powie, że nie, dlatego że to R S I to jest, pamiętajcie, te indykatory, one są pomocnicze, w oparciu o nie, no przynajmniej moim zdaniem nie powinno się rozgrywać, tylko w oparciu o sentyment rynku i tak dalej. Ale co jeszcze, słuchajcie, przemawia za shortami? Jest takie magiczne powiedzenie na rynku: never trust weekend pump. I teraz zobaczcie, mamy tak, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek. Dla mnie to jest weekend plus poniedziałek na fejku. Zobaczcie, ponad dwanaście procent ruchu do góry w cztery dni. I to w cztery dni, które zaczynamy grudzień. Więc czyżbyśmy zamknęli grudzień na czerwono? Nie wiem. Natomiast za wzrostami jeszcze bardzo, ale to bardzo, e, stoi, e, no, wydarzenie, tak, które będzie na początku stycznia, czyli E T F-y. I tutaj sytuacja jest taka, <laughs> kurwa, na dwoje babka wróżyła. Niemniej, jeżeli chodzi o moje prywatne zdanie, no bo trzeba się określić, dla mnie jesteśmy naprawdę już bardzo blisko korekty. Bardzo blisko. I teraz, czy ona będzie z tego poziomu, czy z okolic gdzieś czterdzieści trzy czterdzieści cztery, bo tutaj też jest jeszcze bardzo fajny poziom. Ja będę ten wykres rysował dopiero dzisiaj po U S A. Dlaczego? Dlatego, że na U S A może się dużo wydarzyć i dopiero będę ten wykres rysował dokładnie, jeżeli chodzi o poziomy nad czterdzieści dwa, te, które mnie interesują, więc najprawdopodobniej jutro albo w środę dostaniecie update moich nowych poziomów. Natomiast kurwa, no powiem Wam szczerze, że dynamika tego ruchu jest naprawdę wściekła i ja nie zamierzam łapać byka za rogi i jeżeli miałbym grać shorty i miałaby być taka sytuacja na przykład, to ja będę te shorty pakował dopiero na reteście. Niemniej, jeżeli chodzi o moje prywatne podejście do rynku, ja zaczynam cashować spota. Już powyrzucałem jakieś takie projekty, nazwijmy to low i medium capy, natomiast zaczynam też pomalutku wyprzedawać się z large capów i z tych projektów, które zrobiły mi naprawdę zajebiste, spektakularne wyniki, na przykład Link czy F E T. Te coiny zaczynam pomalutku zrzucać, pomalutku to znaczy pięć do dziesięć procent, bo i tak wychodzę z założenia, że gdyby rynek chciał wszystkich zaskoczyć i pójść do góry bez korekty, pokażę Wam taki jeden obrazek naszego tradera futuresowego, który jest przekozakiem, jeżeli chodzi o longi, no to, to ja uważam, że nawet pod taki scenariusz te pięćdziesiąt procent portfela w rynku muszę mieć. To jest moje prywatne zdanie, tak? Opowiadam tylko i wyłącznie o swoim portfelu. Więc w myśl tytułu Stefan Keszuj Spota, to śmieję się tak po prostu, że, że pierwsze co zrobiłem, jak dzisiaj zobaczyłem rynek, to, to sam do siebie krzyknąłem: Stefan, kurwa, keszujemy spota, bo, bo to jest dobre miejsce, tak? Więc ja zdecydowanie wiem, kiedy od stołu odejść. Teraz zobaczcie, jeżeli chodzi o Open Interest na MaxDacie, Tutaj jeszcze miejsce do podbicia jest, tak jakbyśmy mieli iść po ten jeden poziom wyżej. Zobaczcie D X Y. Bardzo fajny wykres, który pokazuje nam korelację. I teraz o tyle, o ile myśmy korelację stracili z indeksem dolara w, w jakimś tam interwale H jeden, H cztery, o tyle z D jeden i, z, i przede wszystkim z trzydniowego i z tygodniowego ta korelacja jest zachowana i to bardzo mocno. Zwróćcie na to uwagę. Zobaczcie kolejny bardzo ciekawy wykres. To jest wykres, który mówi nam o, no, jeżeli chodzi o indeks dolara, o hossie i bessie na rynkach tradycyjnych, w tym też rynku krypto. I zobaczcie, tutaj mamy tak, dwa tysiące jedenasty rok, dwa tysiące trzynasty, dwa tysiące siedemnasty, dwudziesty pierwszy. I teraz to, co widzicie tutaj, moi drodzy, tutaj o na przykład, to jest dołek covidowy na Bitcoinie. Tutaj mamy pierwszy szczyt, czyli sześćdziesiąt pięć tysięcy na Bitcoinie i tutaj tą drugą górkę, te niecałe siedemdziesiąt tysięcy. Tutaj natomiast mamy piętnaście tysięcy z delikatnym haczykiem na Bitcoinie. I teraz, czy tym zejściem tutaj myśmy już zrobili korektę, tą, która była na przykład cyk tutaj i teraz idziemy tylko i wyłącznie w tą stronę i wszyscy będą zdziwieni, czy my stąd jeszcze zejdziemy tutaj i pójdziemy w tą stronę, to też jest bardzo ciekawe. Natomiast ja za dużo takich rzeczy staram się nie obserwować, dlatego że dla mnie trading to jest prostota. No i to, co jest ważne, to po prostu mm, czytanie, czytanie intencji grubasów, o tak, tak bym określił, nie? Więc ja realizuję swój plan, dla mnie to są poziomy do keszowania spota? Są. Czy ja teraz zamierzam zajmować jakąkolwiek pozycję na futuresach? Absolutnie nie. Dlaczego? Dlatego, że teraz to jest miejsce na to, żeby poczekać na sesję, która, której premarket zaczyna się za trzydzieści trzy minuty i dopiero o piętnastej trzydzieści zobaczyć, co się zacznie dziać i około siedemnastej będę podejmował pierwsze decyzje odnośnie pozycji, które będę chciał dzisiaj rozegrać. I nawet jeżeli podejmę decyzję, że dzisiaj nic nie gram, to przypominam, że brak pozycji to też jest pozycja. I to jest kurwa świadoma, dojrzała decyzja po prostu, że jeżeli dzisiaj nic nie widzę, nie czuję rynku, nie gram, bo szkoda jest mi forsy i nie pozwolę sobie na to, żeby przed hossą tracić jakąkolwiek forsę. Niemniej pokażę Wam coś jeszcze. Zobaczcie. Wykres, tak, o, to już porysowałem. To jest jakaś tam taka <clears throat> falowość, którą, którą ja wyznaję. Oj, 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 dobra. To jest jakaś tam falowość, którą ja wyznaję. I zobaczcie, wierzę w to, że każda hossa ma swoje fale. I to jest tak, pierwsza fala, która już moim zdaniem zbiera się do końca. Druga, która tutaj gdzieś będzie miała swoją, swoje bottom, tak, lokalne, czyli albo trzydzieści, albo dwadzieścia pięć, albo dwadzieścia dwa, zobaczymy. Ja na razie tak po prostu to naniosę bez skupiania się na tym, jaki to będzie poziom. I ja będę szykował się głównie na tą falę. Tak jakby tą falę będę chciał rozegrać sobie na lewarze, ale tutaj już będę chciał mocno podkupić spota w, ty-, w tych okolicach. Od tak naprawdę trzydziestu dwóch, trzydziestu trzech tysięcy zacznę skupować spota.
Przynajmniej to jest plan na dzień dzisiejszy, on może ulec zmianie, no bo rynek jest flexible, więc ja też muszę być flexible i muszę się dostosowywać do rynku. I pod tą falę C będę chciał się przygotować, tak? Tak jak zobaczcie, mamy tutaj narysowane, to jest bardzo fajnie pomierzone, gdzie mieliśmy, gdzie mamy to podejście, tutaj może być jakaś drobna korekta, jeszcze podejście pod czterdzieści osiem ka na przykład, zejście i dopiero tutaj ładowanie się pod falę C, która może nas wynieść nawet w okolice stu tysięcy. Takie jest, taka jest moja spekulacja. Niemniej zobaczymy. Zobaczymy, co rynek pokaże. Natomiast dla mnie najważniejsza jest ta fala, czyli fala trzecia, jeżeli chodzi o spot, bo ja podkreślam, że nigdy na rynku krypto i nigdzie nie zarobi się takiej forsy jak na spocie w hosse przy odpowiednio dobranym, przy odpowiednio rozłożonym portfelu i odpowiednio dobranych coinach. Więc moje zdanie jest takie, a propos tego, co się dzieje. E, moim zdaniem jesteśmy bardzo blisko korekty, bardzo blisko. I szczerze powiedziawszy, powiem Wam, że nie chce mi się wierzyć w to, że tej korekty nie będzie. Jesteśmy przy moich poziomach i to są dla mnie dobre poziomy do shorta, ale shorta w mądrym tego słowa znaczeniu, to nie znaczy, że ja będę tego shorta teraz już odpalał na lewarze, bo co prawda, gdybyśmy, słuchajcie, gdybyśmy na grupie jako my traderzy odpalili sobie shorta z tego mojego poziomu, no to fajnie, on dałby zarobić. Ale powiedzcie mi tak naprawdę, czym jest kurwa siedemset sześćdziesiąt dolarów ruchu spadkowego przy tak naprawdę od wczoraj tylko, tak dobrze mówię? Nie, od soboty, przepraszam. No to nawet od soboty wieczora trzy i pół tysiąca ruchu wzrostowego, to na chuj się kopać z koniem, po co sikać pod wiatr? Po co? Nie ma absolutnie najmniejszego sensu. Natomiast jeżeli my zejdziemy sobie gdzieś tutaj, zretestujemy sobie jakieś poziomy, zrobimy sobie crossy na M-kach, tak? Najpierw na H jeden, później na H cztery i je potwierdzimy, to dla mnie to jest dobre miejsce dopiero na zajmowanie pozycji krótkich, czyli nagranie shortów na rynku. Natomiast z tej, z tej strefy, żebyście wy mnie dobrze zrozumieli, i teraz wiadomo, że osoby, które są ultra to the moon, coś tam, coś tam, albo pierdolą trzy po trzy, będąc w jakiejś grupie, kurwa, matki Filipa z Konopi, to, to, to tego, tego po prostu nie zrozumieją. Natomiast dla mnie ta strefa do shorta oznacza w głównej mierze to, że ja stąd wychodzę ze spota. Koniec, kropka. Czy ja tutaj zamierzam grać longi na lewarze? Absolutnie kurwa nie. Czy ja tutaj zamierzam grać shorty na lewarze? Absolutnie kurwa nie. Dlaczego? Dlatego, że jestem w rynku trochę za długo, żeby nabrać mi się na sztuczny miód. To jest pierwsza sprawa. I o tyle, o ile z ciasnym stopem gdzieś tam zapewne poskalpuję sobie co nieco tutaj i na grupie też porozgrywamy jakieś fajne pozycje, O tyle nie wykluczam sytuacji, kiedy faktycznie Bitcoin zacznie się konsolidować i zacznie kapitał wchodzić w alty, co Wam już pokazywałem. Zobaczcie, F I R Crew, raz jeszcze, tak? Arbitrum, zobaczcie, jaka wycinka. Zobaczcie F E T, jaka wycinka. Zobaczcie Injective, jaka wycinka. I to wszystko jest, moi drodzy, H cztery. Zobaczcie Linka, jaka wycinka. Tak? Zobaczcie Pyra, jaka wycinka. I to jest gdzieś tam dla mnie po prostu informacja, że te alty mogą chcieć iść dalej up. Jak będzie? Zobaczymy. Rynek zweryfikuje. Niemniej dla mnie, tak jak powiedziałem, jest to dobre miejsce do tego, żeby się cashować. Jeżeli chodzi o spota, jest to dobre miejsce, żeby wyczekać korekty, bo tyle, ile mam potwierdzeń, kurwa, na shorty, to dawno tylu naprawdę nie miałem. Ostatnio tyle potwierdzeń miałem przy upadku F T X-a, gdzie nie wiedziałem, że ten trup z szafy wyskoczy, tak? Tutaj wiemy, że w hello, w styczniu są E T F-y i, i najprawdopodobniej będzie sell the news. Pytanie tylko, jak oni będą chcieli to rozegrać, bo to, co się teraz dzieje, moi drodzy, cały ten ruch tak naprawdę od tego knota tutaj, który został zgaszony, czyli cały ten ruch odtąd, o, cały ten ruch odtąd, to jest rozgrywka, pozycjonowanie się pod E T F-y. I nikt mi nie powie, że jest inaczej. Oczywiście wiadomo, tak? Show me the chart, I will tell you the news i tak dalej i tym podobne. Jasne, zgadzam się w stu procentach. Natomiast mordo, na tę chwilę, do momentu, aż my nie wybijemy tego poziomu, tutaj czterdzieści dwa osiemset i nie wyjdziemy z niego górą, dla mnie nie ma mowy o tym, żeby iść gdzieś tu czy gdzieś tu. Tak? To po prostu to wszystko musi być zrobione z głową i tą głowę dzisiaj na wykresie zapewne dopiero będziemy w stanie poukładać sobie w trakcie albo po sesji amerykańskiej. Natomiast jeżeli zaczynamy już korektę i to jest ostatnie dymanie shortów, to najprawdopodobniej jutro w godzinach wieczornych po sesji amerykańskiej, na ostatnich godzinach sesji amerykańskiej zaczniemy nurkować. I teraz, czy mam rację? Nie wiem. Czy rynek mnie zweryfikuje? Na pewno. E, czy ja jestem ultra bullish w tym momencie? Nie. Chociaż rynek pokazuje, że chce iść do góry i nikt mi nie powie, że jest inaczej. Natomiast zobaczcie, zanegowany cross i pierwszy najczęściej jest fejkowy. Dywergencja spadkowa na D jeden, dywergencja spadkowa na R S I. I to jest tylko D jeden. Z tygodniówki ten wykres wygląda, jakby chciał się na plecy wypierdolić. Zobaczcie. No przecież, moi drodzy, no przecież nie jesteśmy kurwa ślepi, tak? Zobaczcie tą tygodniówkę. Fu, pu, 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 pu. Wiecie, o co chodzi. A takie, takie mocne podbicia kończyły się gdzieś tam, no jednak jakby nie patrzeć, korektami, no.
No po prostu korektami. I ja nie mówię, że my już teraz nie pójdziemy wyżej, absolutnie nie. Ja sam czekam na poziomy gdzieś tam nawet pod sto tysięcy, które uważam, że są bardzo, ale to bardzo realne. Natomiast najpierw chciałbym zobaczyć po prostu korektę. Najpierw chciałbym zobaczyć korektę, bo tak jak, moi drodzy, tutaj byliśmy w jednej strefie, której nie mogliśmy wybić, tak teraz tutaj wchodzimy do drugiej strefy, która jest, no okej, do czterdziestu ośmiu tysięcy. I tak sobie włączymy moje poziomy, to to też doskonale widać. Mówię tutaj o tej strefie. Ciach, ciach. Ciach, ciach. Mm. Więc zobaczymy, jak to się będzie miało rozegrać. Niemniej, nawet gdybym miał zrobić Wam taki bardzo, ale to bardzo prosty rysunek na Bitcoinie, to czekajcie, to usuniemy. To zobaczcie, nawet gdybyśmy mieli sobie po prostu narysować jakieś tam strefki, no to ok, pierwsza strefka jest tutaj i to jest ta strefka, którą wybiliśmy, a druga strefka, moi drodzy, no jakby nie patrzeć, jest, no to nawet tak na upartego, ok, tutaj jest druga i teraz w niej jesteśmy i trzecią strefę można byłoby narysować tutaj, zobaczcie. Hops, hops. Więc na logikę, jeżeli mam wierzyć w to, że rynek chodzi ping-pongiem, to powinniśmy teraz mieć coś takiego. Tak? Albo nawet już teraz o, bez tego zejścia tutaj, tylko po prostu dzidę w górę jako falę C, zejście i falę ostateczną. Niemniej dla mnie to jest naprawdę prawdopodobne. To jest dla mnie, to jest dla mnie serio realne. I tutaj mamy gdzieś tam okolice tych czterdziestu czterech tysięcy, więc do tego momentu jesteśmy w grze. Słuchajcie, może, nie, może niezbyt dokładnie, może trochę pomieszane, ale ciężko jest jednoznacznie powiedzieć, tak, teraz odpalam longa. No nie, kurwa, no tak, no to nie jest prawda, bo okłamałbym was, gdybym wam tak powiedział, no. Ja tego nie robię pod klik, ja tego nie robię pod clickbait, ja to robię, słuchajcie, żeby robić dzienniczek swoich analiz po prostu. Natomiast zobaczcie, no tutaj naprawdę wiele znaków na niebie, na ziemi wskazuje mi, że, że ten rynek chce iść do góry, ale dzisiaj jest poniedziałek i, i jesteśmy przed sesją amerykańską i nie wiem, o której godzinie będziecie oglądali ten wykres, ten filmik, bo może być tak, że jak go będziecie oglądać, to powiecie, e kurwa, frajer Bush czterdzieści pięć tysięcy za bitcoina na przykład dzisiaj wieczorem, albo e kurwa trzydzieści siedem tysięcy, a on nie grał shorta, zjeb. Wiecie, ocenia się łatwo, ale jak chcecie, zróbmy sobie challenge, wpłaćcie sobie dziesięć koła na, na lewar, ja sobie wpłacę dziesięć koła na lewar, odpalmy kurwa realny rachunek u brokera I sprawdźmy się. Rok czasu. Zróbmy sobie challenge do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Mordeczki. Naprawdę. Szanujmy się, że tak kurwa powiem. Najlepsi traderzy mają po trzysta, po czterysta procent rocznie. I to są spektakularne wyniki. To są spektakularne wyniki. E, więc, więc z głową. Ja wychodzę z założenia, że na rynku forsa idzie z rąk niecierpliwych do rąk cierpliwych. I to, co trzeba zrobić teraz, moim prywatnym zdaniem, to wykazać się po prostu odrobiną cierpliwości, realizować swój plan, realizować swoje założenia na ten rynek i tyle. Słuchajcie, wbijajcie do grupy, link macie poniżej. Ja się z wami serdecznie żegnam. Peace out. Życzę wam zajebistego dnia i obiecuję, daję moje słowo wręcz, że jak porysuję tylko śmietnika, a postaram się to zrobić dzisiaj, tylko też nie chcę jakoś, żeby strasznie to oddziaływało na, na mój układ nerwowy, bo ostatnio jestem na etapie regeneracji, to tam przez ten stres i tak dalej, to tam gadaliśmy, co mi w komentarzach dużo podpowiedzieliście, i bardzo mocno ograniczam wszelkiego rodzaju bodźce i wiem, że nie będę stąd grał shortów, więc skoro wiem, że stąd nie będę grał shortów, a jest na grupie drugi trader, który ma wszystko porysowane idealnie, no to nie mam tak jakby presji, żeby to rysować, ale mój cel jest taki, mam go zapisanego na kartce, żeby dzisiaj, maks jutro z rana porysować, więc wtorek, środa zobowiązuję się do tego, że po prostu powrzucam Wam zupdate'owany wykres tutaj na YouTube, jeżeli kogokolwiek to interesuje, jakie jest moje prywatne zdanie na temat tego rynku. I jeszcze, kurwa, jedna rzecz, właśnie, najważniejsza, zapomniałem. Słuchajcie, za shortami jeszcze co przemawia na rynku. Za shortami przemawia to, że jesteśmy na dolarze. Zobaczcie. Mieliśmy tak, moi drodzy. Moi drodzy. Moi drodzy. Mamy tak. Jesteśmy w dobrym miejscu do odreagowania, do pójścia gdzieś tutaj w okolice, może nawet pod sto pięć, może nawet pod sto sześć i pół. Ok. Żeby zrobić raz, dwa, docelową falę trzecią, która powinna być zazębiona z hossą na rynku krypto, czyli z tą główną taką lagą wzrostową na krypto. I to samo mamy na indeksach. Zobaczcie. Czyli mamy raz, dwa, zejście. Tutaj też pasuje zejście. Więc to wszystko po prostu daje mi taki obraz informacji, że naprawdę jesteśmy bardzo blisko korekty. I moi drodzy, S P pięćset nie wygląda tak ładnie jak Bitcoin.
S P pięćset wygląda naprawdę tutaj stąd, zobaczcie, pod grubą zjebę. I teraz mogłoby się Wam wydawać, zobaczcie, gdybyśmy sobie wzięli, um, gdybyśmy sobie wzięli, słuchajcie, o coś takiego, mogłoby się Wam wydawać, że to jest kurwa magiczna kaczka, ale to nie jest magiczna kaczka, moi drodzy. To nie jest magiczny wąż ani magiczna kaczka. To jest dla mnie przesłanka za naprawdę srogim shortem, kurwa. Na, na tym indeksie dla mnie, ja tutaj rozmawiam, ja tutaj rozmawiam o srogim shorcie, bo nawet jeżeli to był maks, no to na dzień dobry rozmawiamy o poziomie cztery trzy pięć pięć. Więc z tego poziomu cztery trzy pięć pięć rozmawiamy, moi drodzy, pięć i pół procent. Na Bitcoinie zobaczymy. Niemniej, no ja jestem zajebiście ciekaw tego, co się zadzieje. Jestem ciekaw zajebiście tego, jak Ameryka będzie chciała to rozegrać. No i co? Kto ma księżycowe buty, zawiążcie sznurówki, żeby was z kapci nie wyjebało, jak pójdzie w waszym kierunku. Kto siedzi w shortach, spadochron na plecy, żeby nie poturbowało za bardzo, jeżeli jak już zacznie spadać. Moi drodzy, tyle. Zajebistego dnia. Widzimy się jutro albo pojutrze na moim YouTubie. Wbijajcie do grupy, bo tam będzie nas więcej i jutro o godzinie dwudziestej jest mentoring u nas na grupie, gdzie też będziemy sobie szczegółowo analizować rynek. Także serdecznie Was zapraszam. Peace out, siemano, yo.